Cześć, witajcie z strony Magmus dziewięć dziewięć. Nie. Yy, I dzisiaj...
I mister M T X O.
Tak. Yy, I <laughs> jesteśmy w Sniper Elite, jak widzicie, i zagramy sobie serię ofiar. Ogólnie mam takie pewne problemy z Frapsem. A, no ogólnie zacząłem nagrywać z Frapsem. I yy, no nie wiem czemu, ale mi już nagraliśmy sobie dwa odcinki z yy, konkretniej yy, kampanii tryby współpracy. Zrobiliśmy te dwie, tą i tą misję. Tą i tą. No, tylko że... Mm, e, no nie wiem, po prostu mi się przer- przerwało w połowie nagrywania. Bo stwierdziło, że jest za mało miejsca na dysku, a było sto siedemnaście giga wolnego. No, a właśnie te, teraz będziemy sobie testować też, czy to zadziała. Mm, no dobra, no to ja się dam, że jestem gotowy, czy tam coś.
Jestem też gotowy.
Dobra. No i gramy sobie serię ofiar, no.
I powiedz Magmusie, kto będzie z tobą grał.
A, tak, właśnie. No ogólnie to będzie taka, będziemy sobie grali tutaj zawsze z kimś, ale no to zależy, jeszcze będzie pewien weto przez Cezik, nie, nie wiem, jak on się tutaj w, na Steamie nazywa. No ale będzie sobie tutaj z nami grał. No. Daj, że jesteś gotowy. O, dobra.
Tak, jestem już. No więc szykuj się, Weto.
O, to tak, to tu?
Szykuj, szykuj.
Nie, to nie tu.
A to sorry, nie ten jednak.
Dobra, spoko. Ja nie wiem, gdzie mam iść teraz. Wow, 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 nie chcę tego.
No tutaj są, to jest beznadziejne. Znaczy, chodź tutaj za mną.
Już co, już za późno poszedłem gdzie indziej. Tylko jak teraz wejść na, do tego budynku?
Bo już tu są jacyś.
Tak?
Tu są.
To nie zabijaj wszystkich, żebyśmy się mogli ustawić jeszcze.
No okej. Za...
Tam zostaw jednego. Bo widzę, że dwóch nam zostało, to jednego tam zostaw z nich.
No, kurczę, ja ginę, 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 mocno ginę, ginę.
Giniesz?
Bo on mnie...
Cię nie widzę.
Bo on chce mnie zabić, a ja nie chcę.
Aha, go.
No. Dobra, mogę go zabić już, bo mnie denerwuje.
No dobra. Nie, jak tutaj gdzieś wejść? Masz jakieś miejsce kamperskie tutaj?
No tutaj jest dobre, ale to się otwiera za jakiś czas dopiero. Te drzwi się otwierają, no więc kiepsko.
Aha. Dobra, to ja sobie tutaj posiedzę na...
Ja na razie idę chyba tutaj do środka. Co? Tu też nie można wejść.
No. Naciskaj się. Spacja.
O nie, było wejść, było wejść.
O. Z której stronie oni? Stamtąd, dobrze. Eee, dobra, został. Sobie tutaj siedzę i z tej z wieżyczki strzelam.
No to jest dobre.
O, zdjąłem ci snajpera, który cię atakował.
Ej, no padam, padam. Nie.
Wow, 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 snajper do ciebie strzela, próbuję go zdjąć. Póki co mi nie idzie.
Ku, ku, ku. O, tu jest gościu.
Dobra, wow, trafienie w głowę z tej wieżyczki zrobiłem. No, dostań, dostań, dostań. No, kiedy on dostanie, no? No nie wierzę.
I tam są jacyś jeszcze chyba. Gdzieś tam. Wow, jakiś tam jest koleś.
Dobra.
Gdzieś daleko.
Wow, ile ich tutaj jest gdzieś? Nie widzę nikogo. Tam. Padł. Tam ma, miał wieżyczkę. Co za koleś.
Wow, a to myślałem, się tak przestraszyłem.
Uuu.
Tak patrzę. Dobra, fala ukończona. Tu się te drzwi otworzą do tego, do tego budynku. Widzisz tam, gdzie ja idę?
No, widzę, widzę.
To tam się drzwi otworzą i tam jest nawet spoko miejsce.
Mhm.
A to za jakiś czas.
Aha, dobra.
<laughs> Idę ci ukraść wieżyczkę.
Dobra, oni tutaj stąd idą, nie? Chyba.
Znaczy, mogą też z tyłu pójść, bo to się zmienia.
Aha.
I w sumie mogą pójść tam, gdzie ja jestem.
What the... Oni się tutaj za mną pojawili, dosłownie.
Gdzie są, gdzie są?
Wow, a wie, już wiem skąd się pojawiają. Tutaj z takich drzwi wychodzą jakby. O.
O, są, otworzyły się te drzwi.
Tam?
Widzisz?
No, widzę. Zaraz sobie tam pójdę, tylko tutaj ich trochę ściągnę. Pyk. A. No nie, nie. What? Co za kolesie? Okej. Wow, pojazd jedzie.
Gdzie jest pojazd?
A tutaj sobie... Co? Skąd, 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 skąd?
I nie ma tego czerwonego, nie?
No nie ma właśnie, nie, nie mogę też znaleźć. Dobra, ale załatwiłem ich tutaj.
Gdzie ty jesteś? Ty tam jesteś.
Co za...
Kogościu koło ciebie.
No wiedziałem. Chciałem go po cichu zabić. Jest tutaj, z tej, z tej strony jest.
Wow, tu jest, tu jest ziomek.
Bum.
Dobra, na, na górę chodź, tam na górę.
Ziomek? Dobra.
Jest nieźle nawet.
What? Zostało mi tak mało naboi do tego, do snajperki.
No, trzeba tutaj chodzić niestety co jakiś czas.
piętnaście magazynków tylko.
Sprawdź, Magmusie, czy ci się nagrywa.
Tak, nagrywa się.
No, oni tam wchodzą do nas jakoś. W ogóle tu masz pa pancerfausta, jak chcesz.
Już sobie roz... Zaraz sobie zobaczę, tylko roz... O! Tu jest koleś. Dobra, załatwiłem go. A. No nie. Dobra.
Dobra.
Eee, czekaj, roz...
Ej, to, to czekaj.
Tutaj.
Yy... A bo spoko, jeszcze mam naboje.
O.
Nie wiem, jak chcesz, to... Znaczy on, on już pada, ten jeden.
Sobie rozłożyłem tutaj minę pułapkę na schodach.
No to jest, to jest dobre, bo oni czasami tu wchodzą.
No.
Ja też sobie rozłożę.
Gdzie masz pancerfausta?
Znaczy ja już wziąłem, <laughs> sorry.
Aha, spoko.
A, tam jest, jeszcze się da wyżej. A to ja sobie tutaj pójdę. O, podoba mi się to miejsce.
Też sobie dam ładnie. Okej, jest pułapka. No.
Minę pułapkę dałeś?
Tak, tak.
Dobra. A, ciekawe skąd przyjedzie pojazd. Tym razem.
Jest pojazd, jest zabawa.
Jest?
Czy jest pojazd w sensie, że na tej planszy, no, no na tej fali, no.
O, w fali. No, rozumiem.
Dokładnie.
I... Aha, zabrałeś mi go.
Co ty też chciałeś?
Tak. No, dobra. Czekaj, ja go zdejmę. O.
Nawet nie wiem kogo, nie widzę teraz nikogo.
Aha.
Pokaż się, snajperze.
Dobra. O. Odblokowano osiągnięcie wybuchowa... Ej! Wybuchowa pułapka! Kogoś załatwiłem tą miną pułapką.
No możliwe, bo oni tutaj wchodzą często.
Tutaj, o, tutaj idzie koleś. Szedł do nas koleś tutaj. Wow, wow, wow.
No to ja tam mam pułapkę jak coś też jedną jeszcze.
Ha! I to było piękne, bo koleś tutaj szedł, nie? Yy, musiałem przeładować sobie yy, karabin maszynowy i zmieniłem sobie na pistolet i hedzik. Taki ładny mi wszedł. Nie, nie widzę nikogo. Gdzie oni są? Nie, no serio, nikogo nie widzę.
Tam gdzieś są, ale też ich nie za bardzo widzę.
O, tutaj idzie koleś, zdejmę go już. Nawet dwóch. Dobra, nie ma trzeciego. Nie ma.
Tam idzie jakiś... Dobra, zdjąłem. Teraz się nagrywa?
Wiesz co, ja coś czuję? Tak, nagrywa się. Wiesz co, chyba już teraz będzie po, problem, po problemie. Skąd on tam do mnie strzelił?
Jest pojazd już! O nie!
Gdzie?
Tam. Z prawej strony.
Czekaj, widzę tam kolesia. Wow, ile ich tam jest? Obezwładnienie. Wow.
Ej, we weszli do nas, nie?
Dobra, zdejmuję go.
Weszli do nas.
Tak, już zdjąłem. Znaczy, no, prawie. Teraz.
Co oni...
Jeszcze więcej.
<laughs> Jeszcze żyje ziomek.
Ile ich tutaj jest? Co to ma być? Jeszcze tu coś siedzi. Koleś! Dobra, z pistoletu w końcu. Okej, nie ma ich więcej. Zdjąłeś już tego yy, pojazd?
Jeszcze jeden idzie tutaj do środka.
To? Dobra, tak już zdejmę z pistoletu, będzie piękna akcja. Jak mnie zauważy, to zrobię mu chadzika. A, ciebie zauważył.
I czekaj, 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 czekaj. Jeszcze go nie zabijaj, bo...
Co? No co ja mam z nim zrobić?
No zostaw go, nie, nie zabijaj, bo ja mus, muszę iść ten.
Czekaj, zrobię mu obezwładnienie.
Muszę iść po naboje. Nie mam nic.
Czekaj, trafię go w nogę może.
Uciekaj, ty też sobie weź naboje.
No lol, koleś. Dobra, lecę po prostu.
<laughs>
Wow, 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 nie, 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 nie. Jezu, zdążyłem. Ledwo. No faktycznie, bo mi tylko pięć magazynków zostało. E, magazynków, naboi.
Wow.
No tam z snajperem tam strzela sobie tam.
O nie! Sorry, Paweł.
Dobra, zdążę. Już. Eee, gdzie są do tego tutaj? Tak, to to. No to do, wezmę już do wszystkiego, jak jestem.
Mi się skończyły ostatni i oczywiście tym y, walnąłem y, pancerfaustem w, y, we framugę <laughs> okna.
Co? Pełen zapas.
Bo jak żeby inaczej.
Mhm. Zero pojazdów, siedemnaście kolesi. Dobra, ciągle się nagrywa, więc chyba już będzie ok.
Gdzie jesteś?
Już co, idę na górę. Ale zostanę sobie tutaj w połowie. O. A. No nie, <laughs> strzeliśmy do tego samego.
No, przeładowanie, przeładowanie i...
No, nie widzę nikogo. O. Jest. Dobra, idę wyżej, będę miał lepsze pole widzenia. Może ktoś będzie miał minę pułapkę. Tutaj sobie przeszukam te zwłoki. O. No, tutaj sobie teraz siedzisz. Da się rozwalić tą framugę?
Nie wiem w sumie.
Czy
Sprawdź.
nie, pancerna. Widzisz kogoś?
Mm, o, tam jest jakiś.
No.
Daleko.
Nie. No dobra, obezwładnienie tego dobiję już. Dobiłem czy nie? O, teraz dobiłem.
O, walnąłem.
Nie, ten dym jest wkurzający. Zasłania mi okna. Tam chyba jest koleś.
Widzisz kogoś? Bo ja już nie.
Tak, widzę, widzę, widzę. O, inny idzie na górę. Tylko zobaczyłem, ale nie zdążyłem go zdjąć. O, widzę go. Dobra.
A tam są.
No, dużo ich tam jest. Właśnie teraz się pokazało to. O. No, dostanie. Ha, dostał przez nogi. O, to ty?
No, no.
Tak, to ty. A, fajnie, taki długi ci się zrobił. No lo, znowu tak mało już mam tych naboi.
No, ja też. Trzeba by pójść, ale już trudno.
No. No nie, masz dwa kile więcej.
Oj. <laughs> Takie niszczenie, Magmus.
O, jeden pojazd.
Jest pojazd, spoko.
No.
Nagrywa się? Sprawdź jeszcze.
Tak, nagrywam. Patrzę tutaj za chwilę.
O, oni już strzelają.
Już nie.
Ja nie... A tam są.
dwieście dziesięć metrów. Ha.
Oni tam są. dwieście dwanaście i co?
Ha.
A tu ja nie widziałem w ogóle pojazdu.
I co? No widzisz?
Trzeba się rozglądać.
Przyjechał sobie. O. O, detonator. No lol, tam jest ten dym. O, jest. Dostał. O, tutaj też koleś. Tam jest nawet fajne miejsce, tam się da wejść chyba.
Gdzie? Gdzie?
Tak zobaczyłem teraz po tej kamerce, nie?
I za nami jest chyba.
A, lubię.
A nie, nie. Myślałem.
Lubię takie długie trafienia.
Oni czasem tu wchodzą.
No. O, teraz idą, bo było echo.
No.
No. O, zdjąłeś go.
Tak.
Dobra. O, teraz chyba znowu idzie ktoś. A, zdjąłeś go, dobra. Idzie ktoś?
Ja mam mało amunicji już.
Idą tutaj do nas, jak coś.
Tak?
A, jak zdaj. Chociaż? Nie, strzelali od dołu tam gdzieś.
Idzie.
Mm. A, idzie jednak.
O, postałem granata. Uuu.
Uuu, ładnie. Sobie spojrzałem też.
Dobra, zostaw tam, wiesz, jakiś tych.
Tak? Dobra.
No bo i nie wiem, ja nie mam amunicji, nie wiem jak ty.
No, załatwiłeś go, dobra. To ty zdejmij jeszcze... E, o, tam gościa załatwiłeś.
Dobra.
Dobra, to jeszcze jednego zdejmę i...
Ale oni są już... Aha, oni tam są gdzieś.
Dobra. Możesz iść.
Musisz go ominąć, tego co tu, tu będzie szedł.
Zresztą ja też... No, ja też pójdę.
Eee...
A, w drzwiach tutaj.
Dobra, nie zabijaj go.
Trochę głupio. Dobra. Nie zabiję.
O nie, <laughs> dorwał mnie.
Prawda. Może jednak lepiej, lepiej zabiję, co?
To czekaj, ja, ja w niego będę strzelał. Chodź do mnie, chodź do mnie, ty mnie lecz.
Dobra.
Ja, ja go będę w niego strzelał.
Dobra. Trafisz.
Trafię, spoko.
Proszę.
Dobra, o nie, zabiłem go. Już nie chciałem.
A, to teraz <laughs> będzie nam ciężko wrócić. To ja spróbuję wrócić na inne miejsce. O, tutaj spróbuję dojść. Jakoś. Da się tutaj jakoś pójść? Wiesz może?
Gdzie, gdzie?
W to miejsce tutaj, gdzie jestem.
No da się tam przez drzwi, tylko one się jeszcze nie otwarły.
Aha, dobra. To ja uciekam.
Potem może nawet w tej fali jakoś.
Albo sobie tutaj wejdę.
Nie wiem, bo e, chyba tutaj jest dużo, tu jest dużo fali, no tu jest sporo tych fal.
Tu sobie stanę i... Aha.
Dobra, teraz z innego miejsca będę strzelał. A, trafiłem. W ruchu.
Ja idę jeszcze na górę sobie, na, na samą górę.
Mhm, dobra. No trochę głupie mam to miejsce, no ale już trudno.
Dobra, już jestem.
Wow, kto strzela? I skąd? Przyznać się.
Mm-hmm. Nad tobą jest gościu.
Tam jesteś. Nade mną? Tam u góry?
Dobra, już go zdjąłem.
O. Spoko.
Mm.
O, tutaj.
Potem te drzwi się otworzą tam, gdzie jesteś.
Cyk, tam obok mnie, to?
No, no.
Dobra.
I jakby po drugiej stronie, tam gdzie ty jesteś, tylko po drugiej stronie.
Ja stanę sobie na...
Czyli w sensie, że na, naprzeciwko ciebie tam.
Mhm.
Za pomnikiem też się otworzą.
No, rozumiem. O. A, już myślałem, że będzie double kill, ale ruchomy cel trafienia. sto trzydzieści jeden metrów.
I kto go zdjął? Ty?
Ja.
O tak, mam trafienie w głowę z ruchu.
Mm. Co? Stąd, koleś. Nie.
Tam u góry jest ziomek.
Gdzie on jest?
Nad tobą.
No właśnie widzę, tylko że nie mogę go trafić.
Ale nie, on, on uciekł gdzieś. Przestraszył się ciebie.
No, nie dziwię mu się. A, jest obezwładnienie.
No z Magmusem nie ma żartów, nie?
No. No nie, on tutaj jest. Dobra, już go nie ma.
O, w tyłeczek kogoś walnąłem.
No chodź, koleś. No, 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 no widzę cię. Dobra, eliminacja. No.
Ja nikogo nie widzę.
To i skąd do mnie strzela? Tu! Siedzą. Uuu. Ile? Dziesięciu jeszcze. W pupkę dostał. No. Ile ich tu jeszcze chce być? O, dzięki. A, nie trafiłem, no.
No nie umiem trafić w gościa.
Mm, obezwładnienie. Dobra, dwa obezwładnienia. Ale przynajmniej tyle. A, jest. Przez krzaki. A czterech zostało, czyli teraz pokazuję ich. Tam wszyscy. Tutaj co siedzi koleś.
Jest ten pojazd? Bo ja nie widziałem go.
Nie, nie, ja też go nie widziałem właśnie. On tu sobie stoi?
Dobra, ja tam idę na dół.
Nie. Tam koleś do ciebie idzie.
No widzę, widzę, widzę.
Ej. Czekaj, już ich zdejmę. Chcesz amunicję?
No wezmę sobie na wszelki wypadek.
Dobra, bo jeden został tutaj, siedzi.
No widzę, koło, koło mnie jest.
Uważaj, bo on się tutaj na ciebie kampi. No. A tutaj nawet miałem nie takie złe miejsce. Ja też sobie pójdę po amunicję. U, a tutaj do czego jest amunicja?
Z dwóch stron.
Aha, to, to, to jest ta sama, no. Dobra.
Okej. Nie zabija jeszcze, nie?
Dobra, tutaj się ładnie nag... No dobra, poczekam. To ja go sobie ściągnę, tylko poczekam na ciebie.
Okej.
Jeśli bym mu strzelił w karabin, to zginie? Znaczy w sensie coś mu się stanie?
Nie.
Powiedz, kiedy mogę.
No, nie wiem, zobacz, sprawdź.
A, czekaj, bo sobie gdzieś idzie. A, dobra.
Nie, to ja...
No wiem, wiem. Aha, tam strzelałeś, dobra.
Samochód, no. Chciałem sobie punkty do...
Czekaj. O, poczekaj chwilę. Nie, nie strzelaj w niego, dobra. Ja spróbuję mu trafić w yy, granata.
Dobra, okej. No to może wybuchnąć.
No wiem, to wiem, właśnie wtedy wybucha. No nie, no gdzie on biegnie?
<laughs> O, jak coś, to ja, ja mam go na muszce.
Jest dokładnie za... Dobra, strzel go.
Próbujesz?
Nie, zdaję, dobra, czekaj, chociaż... Czekaj, jeśli tutaj przez to go zdejmę, to będzie po prostu strzał roku. A, musiał się poruszyć. Przez ten bunkier miałem... Czekaj, czekaj. No nie. Chwila.
Ja też próbuję w tego granata mu szczelić.
Chwila.
No nie, nie trafiłem.
Dostał?
No dostał, ale już pada.
Czy... Aha, no bo się nie pokazał na czerwono jeszcze.
Nie no, już go dobiję nawet.
No, fala ukończona. Co, otwarły się te drzwi? Nie otwarły się.
Yy, nagrywa się?
Tak, nagrywa się. Czemu ty masz pięćdziesiąt cztery kila, ja sześćdziesiąt jeden i pokazuję ciebie na niebiesko?
No mnie... Mi ciebie pokazuje.
A może że więcej punktów.
Możliwe.
Aha, tak?
No, mi ciebie pokazuje.
No to nie wiem. <laughs> O, jest pojazd.
Jest jeden pojazd.
Dobra, teraz skąd przyjdą?
Tylko uważaj, bo tam wiesz, jak one się otworzą te drzwi, to tam wypadną goście.
Aha. No wiesz co, to ich wszystkich z karabinu tutaj spróbuję ściągnąć. O, już widzę pierwszego kolesia.
No nie. O drugi tam. O, idą chyba do drzwi, ale teraz mówię naprawdę, że...
O, serio, no. Są, otwarły się te drzwi.
Tak?
Ta.
I tam, tam będzie sporo tych kolesi.
Wow. No nie, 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 szybciej. No. Musisz lecieć.
No wiem. I tam <laughs> masakrycznie dużo tych osób idzie.
I tutaj... A, zapomniałem, że mogę strzelać.
Uch, ach. I ciągle jest uch, ach, pokaż się snajperze.
A, już, już nie mogę.
Dobra.
Dajcie mi ich trafić.
Idę tam do ciebie. Ej, nie wiem, czy zdążę. U.
Ich, ich tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięciu.
Czekaj, ja jeszcze tego zdejmę szybciutko. Ej, ja bym zdążył.
Dobra, wyszli. Większość, wszyscy wyszli. Prawie, jeden został.
O nie.
I strzelają we mnie.
Nie zdążysz.
Co?
Nie zdążysz.
Mam nadzieję. A ja też, by, ja nie no już niszczą mnie z wszystkich pozycji. A padam. Nie!
Biegnij, biegnij, biegnij. Nie, nie udało się.
Nie!
Dobra, trudno. Ile było?
Ile masz punktów?
dwadzieścia minut.
Wynik jaki masz?
Dobra, to akurat na odcinek. Yy, wynik sześćdziesiąt cztery ofiary, jedna reanimacja.
A y, ten ogólna, ogólna odległość strzałów tam na dole, co ci pokazuje.
No.
Ten na czerwono.
A, yy, czekaj. Wynik trzydzieści jeden tysięcy, ogólna odległość strzałów cztery tysiące dziewięćset czterdzieści sześć, celność strzałów z lunetą siedemdziesiąt pięć procent.
Ja mam trzydzieści osiem tysięcy wynik. Yy, yy, ten odległość strzałów mam pięć, yy, czekaj, ile?
Mhm.
Yy, pięć tysięcy osiemset.
Wiesz co, to jest chyba nasze wszystkich, wszystkich nas.
Możliwe, nie wiem w sumie.
Wspólne.
A ile masz strzałów z lunetą w głowę?
Tak mi się wydaje. Yy, siedem.
<laughs> O, ja mam, ja mam więcej trochę. Mam dwadzieścia pięć.
Aha. No, bo wiesz co, ja tak strzelałem po prostu, żeby trafić, nie?
No, no, no.
A nie ten. No dobra, no to chyba będziemy kończyli, bo się nagrało. Nagrało się.
Nareszcie, tak jest.
Tak.
Kurczaczki, ziemniaczki.
Yy, no dobra, no to kończymy odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i możliwe, że w następnym odcinku będzie jeszcze ktoś więcej.
Weto, mister Weto.
Yy, tak, niewykluczone. Mm, no więc ja się z wami żegnam. To był Magmus dziewięć dziewięć i...
M T Xior.
Dobra. No. To...